Siema, witam w kolejnym odcinku Oxygen Not Included. Tutaj by można było fajnie połączyć te dwa zbiorniki wodne, ale nie wiem, czy chce mi się z tym pierdzielić. Więc to na razie sobie odpuścimy. I dobrze. Mamy, możemy zobaczyć tutaj do badań. Glony. A, i przepraszam, jak jakoś będzie gorsza, ale musiałem zmniejszyć, żeby tutaj zużycie karty graficznej poszło w dół. Bo normalnie gram tutaj na cztery K i tym się ogarnia Full H D. Ale z jakiegoś powodu teraz na cztery K po prostu to nie chciało dać rady. No dobrze, więc można sobie te glony porozstawiać, bo one są bardziej, można by powiedzieć, opłacalne niż te dyfuzory. Dyfuzory pobierają strasznie dużo glonów, a tych glonów będziemy potrzebować, więc ja powyłączam te dyfuzory. Yy, no i w razie potrzeby będę je włączał. Czuję, to bym ich na jakąś hodowlę roślin, czy coś w tym stylu. A jeśli chodzi o badania, to możemy pójść w badania zaawansowane. Ale... O, tutaj pięknie wodę już, yy, wodę już zaznaczyłem poprzednio. Niech sobie będzie ta woda. Myślę, że nawet można się tak przyspieszyć w takich momentach. A nie aż tak bardzo. W takim stopniu. I teraz tak, czy ja mam doniczki, czy ja je muszę dopiero odblokować? A i pięknie się to wszystko wypadało. Teraz trzeba jakimś cudem zejść na dół i tę pompę tam zamontować. Przy okazji niech to wykopią. Będzie fajnie równo. A teraz możemy pójść trochę właśnie w rolnictwo, bo to będzie niesamowicie przydatne. Na swoim ja na swoim save'ie miałem swego czasu ogromny kryzys. Mm, tak był wielki głód. Przez to, że właśnie yy, miałem za mało roślin yy, posadzonych.
A raczej, a nawet nie przez to, że było za mało roślin posadzionych, tylko przez to, że nie mo- mogły rosnąć, bo była za wysoka temperatura yy, i za niskie ciśnienie. No i gdzie są te doniczki? Nie wiem. A ja ślepy jestem. No powinno być gdzieś na początku. Doniczka. Ale nie o tą doniczkę mi chodzi. Och. Skrzynka plantacyjna. Ale gdzie ona jest? Dobra, pójdźmy w prąd. Oczywiście generator węglowy, bo ja Polak jestem. Tutaj. Nie będę od razu tego całego wypełniał, bo może jeszcze podzielę to na jakieś pomieszczenia, czy coś. Na przykład niektóre rośliny będą wymagać innych warunków. Yy, czy coś. Więc jeszcze tego całego nie, nie zapełniam. Yy, dwa obok siebie i przerwę. No, nawet nie wiem po co, ale nie wiem. Może to też podzielę na pomieszczenia, bo tutaj będzie magazyn, który przechowuje to, tu będzie magazyn, który przechowuje to. Jakoś można to fajnie zorganizować. Zobaczmy. Te dwa mogą przechowywać, nie wiem, czynnik filtracyjny. Tutaj gleba uprawna. Oglony. Jak najbardziej. Tylko, tylko glony. Bo później to się na przykład flam pojawi. A my tutaj flamu nie chcemy, bo on... No, nie będę za dużo mówił. Ale to, to się przekonacie w odpowiednim momencie. No i niech będzie sobie coś takiego. Tutaj w ziemię wsadzili. I tutaj, tutaj posadźmy sobie... Tylko ile ja mam tych maszyn? Nie mam właśnie... O, mam jeszcze jedno. To zasiać.
O dobrze. I teraz. Yy, tutaj dach. Ja bym tutaj dach wybudował. I teraz. Drzwi. I tutaj. Kolejne, no. Kolejne skrzynie plantacyjne. Kolejne kilka skrzyń. Tak, to jest skrzynia plantacyjna, ja dobrze na to mówię? Tak, skrzynia plantacyjna. Kilka kolejnych skrzyń, gdzie będą te drugie rośliny. Tamte potrzebują światła. Tak, to bym miał jakieś naturalne źródło. A to będziemy musieli sobie poradzić sami. Zwłaszcza, że nie mamy od, y, światła odblokowanego. Tylko to wszystko zaplanować. Jak tylko będą nasiona, to będą mogli je zasadzić. Budowa niemożliwa. Aplikanci nie mogą dostać się na teren budowy. No chyba sobie żartujesz. Nie mogą. Serio? A jak będzie bez tego? Czyli to przejście nie mają sensu. No raczej nie będę budował drabin tylko po to, żeby mogli się tam dostać. No, to jest mały problem. No, powiedzmy, że im wybuduję te drabiny. Wystarczająca produkcja tlenu. Produkowany tlen ostatniego cyklu sto pięćdziesiąt zużyty dwieście. No, to naprawdę nie fajnie. Tutaj w ogóle nie ma nikt w tej elektrowni, która by mogła produkować tlen, a tutaj uwierzcie, że z czasem to będzie katastrofa, jeśli chodzi o, yy, że tak powiem, jakość atmosfery. W tym magazynie też nie ma co produkować. Tutaj te przerwy stawiajmy glony. Granie na tym większym speedzie jest nawet przyjemne, bo zaskakuje im, że kiedyś wybudowali, to oni niemalże natychmiastowo to robią, a nie trzeba czekać, aż oni tam dojdą. A możliwe, że kiedyś polecimy większej cykli na tym przyspieszeniu, no to gdybyśmy chcieli polecieć trzy cykle, no to teraz by był, byłby ostatni, a mamy dwanaście minut nagrania.
A nie wiem, chyba się. Może na przykład będę więcej zatrzymywał, yy, czy coś. Tak sobie myślę, że tutaj można dać taki, jakby to powiedzieć, mniej, mniej zaawansowany sektor. Nie wiem, jak to powiedzieć. To będą mniej zaawansowane ustawienia. Ustawienia jest. Ja mam jakiś problem dzisiaj z wysławieniem się. Będą mniej zaawansowane urządzenia. A tutaj nawet widać, nawet widać, że to jest trochę wyższe. A tutaj będą bardziej zaawansowane. Takie jak na przykład, nie wiem, jakieś tam generatory na wodór, czy coś w tym stylu. No to trzeba rozdzielić już lepszymi drzwiami, których na razie nie mamy, a nie chcę ich zaznaczać, żeby on sobie mógł tam spokojnie, spokojnie, prawda, żeby on mógł sobie spokojnie dokończyć badanie tego prądu. Chciałem tutaj y, tą ręczną śrubkę. No to się ogarnie jeszcze czasem. Budowa niemożliwa? Serio? To jak oni mają to wybudować? Mam tutaj wykopać kialnię dla nich, żeby mogli... Ja nie mogę. To są właśnie konsekwencje robienia za wysokich budynków. Budynków, pomieszczeń. Brak zasilania. A czemuż to? Generator bezczynny. A czemuż to? Poważnie. Komu się tutaj nie chce przyjść? Z jakiegoś powodu. Są nowe rzeczy. Rolnik, rolnictwo i hodowla. Niech będzie. Tylko musimy dorobić łóżko. Kolejne dorobię. Będzie dla następnego przybysza. Dalej tego nie badał.
A on tego nie bada, bo nie ma energii. Ale dlaczego nie ma energii? Czyżby mieli ciekawsze zajęcia? Oni chyba teraz to wszystko wkładają do magazynu. Ten tutaj yy, to odwraca ich uwagę. Zanieczyszczony tlen. A to z powodu... A to z powodu tego, że tutaj sobie leży zanieczyszczona woda i nie mamy gdzie jej ich sprzątnąć. To bardzo niedobrze. Trzeba będzie, trzeba zrobić jakiś zbiornik wodny. Tutaj trzeba dać tę ręczną śluzę. Gdzie jest ta ręczna śluza? Tak, to jest aktualnie, to jest aktualnie najważniejsze. By on badał tę ręczną śluzę. Bo ona nie przepuszcza, tu jest. Bo ona nie przepuszcza gazu. Fajnie, jakby ktoś poszedł do tego generatora. A bo on jest... Bo on jest na trójkę. Tego na piątkę na chwilę. A trójkę dam go później. Jak już będę miał jakieś inne metody ogarniania sobie prądu. A i na trójkę miałem dawać te wszystkie takie, takie glony i tak dalej. To wszystko można dać na trójkę. To trzeba usunąć. No dawać, bo to jest ważna sprawa. No nie, no nie idźcie spać. Ja nie mogę. Tutaj będzie wejście, gdzie będą... Nie wnikam, co się tu dzieje. Yy, gdzie będą różne rzeczy, na przykład jakieś te oczyszczacze powietrza, czy coś. A tutaj... Mm, piękny kształt, ja wiem. Yy, a tutaj to będzie opróżniacz butelek. I tu będzie ta cała woda. Ale nie wiem, czy nie pociągnąć tego trochę dalej, żeby tutaj więcej tej wody się zmieściło. Niech będzie coś takiego, to jest krzywo, ale to mało istotne.
Jak zróbmy coś takiego. E, I opróżniacz butelek dajmy. Najważniejsze, żeby ten opróżniacz wybudowali, bo wtedy wtedy już będziemy w stanie. Tutaj nic się nie zawali, mam nawet, mam nadzieję. Bo wtedy będziemy w stanie już tę zanieczyszczoną wodę tutaj magazynować. A czy wtedy tutaj będzie zanieczyszczone powietrze, dlatego fajnie jakby szybciej się badały te ręczne śluzy. I tak powinni tutaj zacząć przynosić tę zanieczyszczoną wodę. No i chciał się to, a nie, oni mogą tutaj po, po skosie budować. O dobrze, badali to wszystko. To tak dajmy tutaj tę ręczną śluzę. Takiego gaz, to brudne powietrze, tak, będzie nam tutaj uciekać, tylko ono sobie grzecznie zostanie tutaj. No i oni, i oni sobie będą to ładnie tutaj y, przynosić. Później tutaj, póki jest niska temperatura, to trzeba by było yy, ogarnąć jakąś metodę chłodzenia. No dobrze, to problem z yy, zanieczyszczoną wodą i zanieczyszczonym powietrzem, to tutaj można badać dalej. Tutaj się ten prąd badał. Dodajmy ten prąd. Yy, co mówiłem? Że problem z tym zanieczyszczonym powietrzem i wodą został przynajmniej po części rozwiązany. Teraz już tutaj można dać nawet pompę, którą, pompę. I tutaj to będzie leciało do y, oczyszczalni, tak? Tutaj będzie ten... Ja go mam odblokowanego? Hmm, chyba nie mam. Nie mam jeszcze. Ale tutaj będzie urządzenie do oczyszczania wody i to będzie ładnie sobie szło z powrotem tutaj. No i tutaj sobie film zakończymy. Na razie. Ja naprawdę muszę popracować nad pożegnaniem.